No hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja, Qlavy, a to jest, kurde, to jest um, omówienie nowego odcinka Dragon Ball Super, który, no, takie mieszane uczucia zrobił, zawi- zawirował masakra. To jest pięćdziesiąty piąty odcinek i chwilowo powątpiewam nad y, kolejnymi odcinkami, czy to w ogóle idzie w dobrą stronę po tym dzisiejszym. Um, jestem w miarę na świeżo, dlatego mi się chyba będzie najlepiej gadać. Um, no jak ogarnąć całkowicie odcinek, to połowa mi się podoba, po, połowa trochę nie. I to jest takie mieszane uczucia, bo nie mogą zrobić jednego spokojnego, dobrego odcinka, tylko muszą namieszać jakiegoś gówna nanieść, żeby to nie było w stu procentach dobre. Mnie to trochę boli, ale trudno, już się trochę przyzwyczaiłem przez ten rok. Um, ogólnie to um, śmieszna sprawa, bo są takie, nie wiem, momenty w tych odcinkach, wcześniej też to było, w tym też to jest, że są gagi typowe dla Dragon Balla, wszystko fajnie, fajny klimat. Później jest jakiś y, jeden fragment czegoś, no i, no i to już nie jest fajne. No i, i taki mały fragment niszczy um, budowaną, fajną atmosferę całego odcinka i to jest do dupy. Um, ogólnie ten odcinek jest fajny, gdyby nie było um, końcowego tego um, przerywnika, który ma pokazać, co będzie w następnym odcinku. Gdyby tego nie było, byłbym uśmiechnięty, a tak to jestem wzburzony. No, to czasami psuje jednak. Um, ogólnie to na początku trzeba wspomnieć o genialnej rzeczy, która mnie totalnie roześmiała. Um, tu chodzi o wielką rozmowę, naradę wręcz strategiczną przed spotkaniem króla wszystkiego z Goku. Beerus, Beerus tak się, nie wiem, um, denerwował tym, że zaczęli gadać, jakby planowali jakiś napad na bank. Bynajmniej e, niczym w filmie Ocean Eleven, że to jest normalnie takie trudne. Idzie się na spotkanie do króla wszystkiego. No, a tutaj król wszystkiego, no kurde, zamiótł wszystko i wszystkich. No ja myślałem, że on będzie taki w miarę w porządku, bo on się nie wydawał jakiś turbo groźny, ale myślałem, że może jednak będzie jakaś jego przemiana w jakąś większą formę, doroślejszą, nie, nie, nie takie małe zabawkowe coś. Bo takie małe zabawkowe coś to tak... Ale w końcu trochę podobny jest tak swoją posturą do tej postaci, którą Toriyama um, że tak powiem, siebie wcielił w kreskówkę. On akurat jak siebie narysował w Dragon Ballu, to było, że on miał taką maskę przeciwgazową czy coś w tym stylu. Um, I to było fajne. A on właśnie też ma taką jakby maskę, ten król wszystkiego, i nie wiem, czy to ma wskazywać na jakieś powiązanie z tą postacią, czy coś w tym stylu. Ale fajnie. Fajnie ogólnie, że mm, okazały się takie totalne mm, jakieś niezbyt sensowne rzeczy na tym spotkaniu. Niektórzy mówili, a będzie już data nowego turnieju. Ja twierdziłem, że ba, może nawet zacznie szkolić Goku, co się nigdy by nie zdarzyło, bo nie wiem, jest to bez sensu totalnie, ale ja tak wtedy sobie chlapnąłem ostatnio. A, a tu? Zostajesz moim przyjacielem? What the fuck? O co tu chodzi? No takie rozbawienie miałem na twarzy, no dawno tego nie miałem przy oglądaniu Dragon Balla, bo to było totalnie stuprocentowo gagowe, jeszcze nie z Dragon Balla Zetki, tylko z Dragon Balla. Tego wcześniejszego, wcześniejszego, fajnego, przyjemnego. I to się naprawdę fajnie ogląda. Animacja nawet po całym odcinku nie jest tragiczna, jest fajna, bo tu się za dużo też nie działo, więc oni nie mieli gdzie spieprzyć. I póki są takie fragmenty, gdzie nie mają gdzie spieprzyć, jest dobrze. Nie ma walki, jest tylko takie, takie coś, to oni sobie z tym dają jakąś radę. Chociaż teraz jak już, ym, już się dawno chyba już zakończyła e, robota nad e, kinówką One Piece'a, e, tym bardziej chyba już ta kinówka jest e, w kinach, w Niemczech oczywiście, u nas nie, bo po co u nas w kinach kinówki anime, o po cholerę, no nasz naród jest głupi, nie wiem czemu, ale myślę, że może kiedyś jeszcze to wróci na jakieś normalne tory. Głupi ma zawsze nadzieję, a ja za mądry nie jestem, więc mam jeszcze na to nadzieję. Um, ogólnie, za dużo mówię ogólnie chyba. Um, co do tego króla wszystkiego, to by było wszystko, no bo on tylko po to właśnie zawołał Goku, bo on się nudzi w tym swoim um, królestwie i on chce mieć przyjaciela, tym bardziej, że trochę można zrozumieć tą postać, bo to jest tak jakby umysłowo taki trochę dzieciak. I każdy się z jego otoczenia boi go i każdy przy nim spina się totalnie i nie, nie, nie podaje mu ręki jak policji i cholera jasna, nie wiem o co chodzi. No wiadomo, strach tym kieruje, a Goku pierwszy podał mu rękę i tak dalej i on wow, ale to jest fajne. I to jest dziwne, że nikt nie mógł wcześniej tego tak ogarnąć, tak to by Goku tego nie musiał robić.
No ale cóż, no, Goku jest o, o tyle głupi, że on nie odczuwa nieraz strachu, bo on jest na to za głupi. I to jest piękne w tym charakterze tej, tej postaci i chyba dlatego też przez tyle lat oglądamy Dragon Balla. Inną rzeczą jest to, że znowu e, widzieliśmy Zamasu z jego mistrzem, którzy dalej przyglądali się temu podgatunkowi typowo jakieś istoty rozumne niby, taki jakby mm, z epoki kamienia łupanego, coś bardziej, albo nawet coś bardziej wstecz. No i wreszcie się, mm, że tak powiem, trochę odkrył Zamasu z tym, kim naprawdę jest, a jest takim niby sprawiedliwym, ostatecznym sędzią, no a tak naprawdę złym gościem, no, który pewnie prędzej czy później będzie się starał um, dorwać Goku i go też unieszkodliwić, tak jak w tym odcinku jednego z tych bestii. Co jest smutne, no bo kurde, ten jego mistrz się starał go jakoś ogarnąć, ale chyba nie da się zmienić um, przyszłości. Um, I to jest dość dziwne, bo o tyle, co tutaj możliwe było w każdą stronę nachylenie się Zamasu na dobrą i na złą, tak i tutaj znowu też będzie ta zła. No i chyba wynika to z tego, że dobrze mówiłem, e, to, że e, Trunks się przeniósł, to tutaj będziemy mieli też w naszym tak jakby świecie em, też jakiegoś e, złego, którego trzeba będzie później unieszkodliwić. I prędzej czy później to tak będzie wyglądało. Pewnie mm, tak moje tezy są dwie na ten temat. Um, możliwość pierwsza to jest taka, że oni już polecieli tam do, do przyszłości, tam się rozprawią z tym Blackiem, wrócą i tutaj muszą się rozprawić z Zamasu. Drugą możliwością jest to, że oni tam polecą, Zamasu przyleci do nich, do tej e, teraźniejszości, ich już nie będzie i zrobi tam chlewnię, zrobi tam e, rzeź, nie będzie prawie niczego. E, na pewno jakoś uda im się skryć e, smocze kule, et cetera, żeby to wszystko odnowić. Oni wrócą, zobaczą, że tu jest rozgardiaż i będą próbowali to podratować. Um, trzecia możliwość to jest to, że um, Zamasu będzie um, robił syf w swoim dziesiątym świecie i będzie znowu potrzeba ratowania jakiegoś innego świata. Także mamy trzy możliwe scenariusze, który z nich wybiorą. Może jakiś czwarty ogarną i ja się nie będę... Yy, ja w ogóle o tym nie pomyślałem. To by było fajne, bo To, że nieraz się dzieje to, co ja mówię nieraz <clears throat> um, niczym Sherlock trochę dedukcji używam i trafiam, to nie jest dobre, bo to znaczy, że um, to jest łatwe do wywnioskowania. Ale niestety um, złą sobie rzecz obrałem do oglądania, jeżeli nie lubię takich rzeczy, bo shonen już takie są. Shonen anime to jest coś, co nie jest zbyt um, trudne do zrozumienia i ma parę oklepanych scenariuszy, dlatego tak to chyba będzie wyglądało. Um, ogólnie Toei Animation w tym odcinku bardzo, um, bardzo im bym chciał pogratulować tego, jak fajnie um, zrobili ten wymiar króla, króla wszystkiego. Mi się strasznie spodobało to, że tak przylecieli tam i taki jakby inny wymiar. To mi trochę przypomniało, nie pamiętam już z której mangi to było, ale myślę, że z A F albo Multiverse, ale chyba z A F. Um, I to było tak, bo um, manga A F kończy się po G T, tak normalnie, nie jak Super, co mnie do dzisiaj boli, że Super nie ogarnia sagi G T. Um, no i wtedy tam Goku y, poleciał z Shenronem, nie wiadomo gdzie, i w A F-ie było, że Shenron go wziął do świata smoków. Świat smoków był um, na zewnątrz naszej galaktyki, tak jakby. I on miał takie jakby wokół siebie taką pustkę, coś w tym stylu właśnie, co e, ten świat mm, przy zamku króla wszystkiego. Taka pustka, wszystko tak jakby lewituje, nawet te filary nie do końca są spojone z jakąś powierzchnią. Także to trochę jakby nawiązywało. Tym bardziej widziałem dużo rzeczy w internecie, że dużo fragmentów tak jakby nawiązuje do fanowskiej wersji Multiverse. Ja to wiem, ja to widzę trochę, ale um, nie panikuję, bo Multiverse jest bardzo udanym tworem przez fanów, także można z niego brać ile wlezie. Jedna jeszcze z fajniejszych rzeczy do ogłoszenia, e, co udało mi się ogarnąć w internecie, znaleźć, to to, że um, ruszają pracę nad e, francuskim dubbingiem do Dragon Ball Super. Niektórzy powiedzą, no i, no i o co chodzi? No, francuski dubbing. O, co to jest? No, niektórzy powiedzą ok, ale niektórzy starzy ludzie, którzy, starsi może, nie starzy, którzy oglądali jeszcze na R T L-u, to mają tą taką żyłkę yy, słuchową, która no nie żyłkę, tylko yy, takie coś przyczajenie słuchowe, że no tam na R T L-u słuchało się francuskiego yy, dubbingu, później wchodził po jakichś tam dwóch słowach, wchodził polski, polski lektor i to zaczął yy, czytać. Także my słyszeliśmy ten francuski i dla mnie um, głos Vegety zawsze będzie najlepszy francuski. Nie wiem czemu, ale tamten dubbing e, wrył mi się w głowę i nie twierdzę, że inne są gorsze, ale tamten mnie kupił w stu procentach. Także bardzo fajnie i przyjemnie, jakby można było znowu usłyszeć te same głosy postaci. Oczywiście pewnie by to zaczęli znowu od pierwszego odcinka i mi za, za bardzo nie chciałoby się to oglądać, chociaż może jakoś szybciej z tym ruszą. Nie wiadomo. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż jeden z tych nowszych odcinków e, uświadczyć z tym dubbingiem, bo jest fajny i tym bardziej to jest różnica wreszcie. Dobrze, tak jakby zakończyłem tamten aspekt, to tak ładnie powiedziałem, wow, udało mi się, e, bez myślenia. Em, także możemy teraz wziąć się za em, końcówkę odcinka, czyli za em, zapowiedź następnego, która mnie bardzo oburzyła. No i to jest część taka, która to jest część e, tego omówienia typowo typów kurw. E, takim językiem czarnych owiec mówiąc. Czemu? Ponieważ e, pokazała się e, inna wersja Blacka, Black Goku i nie jest to czerwona, tak jakby ktoś myślał. Nie jest to biała, jak, jak to niektórzy myśleli. Jest to e, Super Saiyan Rose. Nawet nie różowa, to jest Rose. Czyli to jest różany. To znaczy niby to jest różowe, nie? Ale to jak ja sobie tak pomyślałem, ale o co chodzi, że Rose, że, że, że różowy, że, że kuźwa różany? Co to ma być? Co to jest za kolor? Co, co wy odwali, co wy odwalacie? To i animation. What the fuck is that? Man! Także zdziwiłem się bardzo. I nie tyle pozytywnie, co cholera nie wiedziałem, co, co, co mam z tym począć, gdzie swoje oczy kurde chwycić, schować przed tym. Na tyle wiem, że na pewno takie osoby w internecie typowo Dragon Ballowe jak Buki, czy tam yy, Jeremy T V, chyba tak? Um, oni powiedzą, że spoko, może nawet tam być um, żółty, zielony, niebieski, czarny, albo nawet kolor tęczy. Każdy włos innego koloru. Cudownie. A ja mówię, nie. To powinno być coś, mm, coś takiego spoko, takiego, no tym bardziej, że o, Black Goku jest tak jakby odbiciem naszego Goku. Złym odbiciem. Czyli wzięli em, kolory, przestawili. Hmm, czyli em, jeżeli ten różowy, czy tam różany, kuźwa, nie wiem jak już to mam powiedzieć. Będę mówił różany, bo to jest tak bardziej prześmiewcze. A ja czuję, że nie będę lubiał em, tej postaci jeszcze bardziej przez to, em, bo mi się to nie podoba. Mm, I kurde, analogią do tego jest, że jeżeli y, są kontrastami siebie te dwie postacie, to kontrast, kontrast, czyli um, um, kolor przeciwny, um, inaczej rzecz mówiąc, um, niebieskiego jest czerwony, nie różany. Tym bardziej różany taki, że jak ma to swoje, um, swoją, swoje pole energii wokół siebie, co jest akurat jeszcze znośne, to nie wygląda w ogóle jak różowy, to wygląda jak biały, tylko z naniesionym jakimś lekkim nalotem um, takiej różowości, tylko na skrawkach, um, przez to, że jakby jego aura wpływała na ten kolor. Czyli tutaj, kurde, no może być tak, że albo um, ta aura będzie tak mu dodawała ten kolor i tak naprawdę jak się skończy, to on będzie miał białe te włosy. To jedna rzecz możliwa. To znowu takie gdybanie się włączyło moje typowo sherlockowe. Albo drugie, to to, że jeżeli mu się ta aura skończy i on będzie już normalnie wyglądał, normalnie w cudzysłowie, to będzie wyglądało komicznie. Jeżeli do tego dojdą mm, gorsze animacje niż ostatnio, to możemy mm, się, obawiam, spotkać z powtórką em, cudownych odcinków na przykład z Frieza Sagi, co uważam, że to jest wow. To będzie dramat. Ale mam nadzieję, że już tak nie będzie, poza tym właśnie, że się skończyła robota przy One Piece'ie, taka większa, więc może będzie spoko. Ja wiem, ja wiem, że jest taka jakaś analogia do tego, że ludzie w tym szukają, że, że czarny plus y, taki różowy, no to jest symbolika y, japońska y, róży śmierci. No fajnie.
Ale Dragon Ball nie jest rzeczą, gdzie szuka się symbolik. Dragon Ball jest rzeczą prostą i jest rzeczą, yy, znaczy nieraz jest, nieraz nie ma, yy, nieraz nie jest, znaczy się nie, że nie ma, tylko nieraz nie jest. Rzeczą fajną, przyjemną, luźną do oglądania. Niczym więcej. To jest shonen. Nie szukajmy tutaj jakichś analogii typowo, nie wiem, yy, symbolicznych. Nie wiem, tu zaraz będziemy szukali symbolu yy, masonów, może Żydów i innych rzeczy. Może jeszcze gdzieś symbol nazistów znajdziemy. Nie no, kurwa, bądźmy poważni. Także żadnej symboliki tam nigdzie nie szukajmy. No. Także jakby tego nie było na końcu, to ja bym powiedział, że ten odcinek to jest dziesięć na dziesięć i to jest drugi, mój ulubiony, spokojnie mogę powiedzieć, drugi najlepszy według mnie odcinek z tego arku. Pierwszy to był oczywiście pierwszy odcinek, bo tam była dość fajna ta walka pierwsza z Black Goku versus Trunks. To było w miarę fajne. Co jeszcze do tego małego urywku na koniec, bo o tym można gadać i gdybać i gadać i gdybać. To to, że mm, widzimy znowu walkę mm, połączenia jakby sił um, Vegety i Goku w formach Super Saiyan Blue. Tak. Będą niebiescy. No. I tu się zaczyna pojawiać inne pytanie. Czy Black będzie taki potężny, że potrzebuje e, dwóch przeciwników takich na takim aż poziomie? Czy po prostu to będzie znowu coś w tym stylu jak e, w Busadze, czyli kamień, papier, nożyce. I kto pierwszy, ten lepszy będzie się z nim bił. Akurat później ogarnąłem, bo ktoś tam pisał, nie pamiętam już na którym fanpage'u na Facebooku, chyba Dragon Ball Polska, za co serdecznie dziękuję, albo temu drugiemu, nie pamiętam już nazwy, bo ten skrawek na końcu w odcinku został skrócony. Nie pokazali jakby całych trzydziestu sekund, co będzie w następnym. Także sobie zobaczyłem ten całościowy i tam jest jednak, że znowu robią kamień, papier, nożyce i kto będzie się nawalał. Ja bym nie widział ich, jakby się na niego rzucili w dwójkę, bo to nie jest ich styl. Dzięki temu to można łatwo zgadnąć, że na pewno tak nie będzie. Chociaż sam myślałem, że o, może znowu zobaczymy Vego, czyli tam Vegetto, jak to tam woli, jeszcze Super Saiyan Blue, to by było fantastyczne, ale no nie oni. Oni nie lubią e, łączyć sił, oni lubią e, w pojedynkę walczyć i to jest zawsze tak było i tak zawsze będzie. No. Jeszcze tutaj taki odrobinę maluteńkiej e, coś tam, mm, taki zamysł co do e, Zeno, czyli Ym, król wszystkiego, albo jak to po polsku, Wszechuś. To jest super, to, to mnie rozwaliło i ja sobie będę to powtarzał chyba przez jakiś najbliższy tydzień. To jest najlepsze tłumaczenie roku, totalnie najlepsze tłumaczenie roku. Wiem, że to osoba tłumacząca zrobiła specjalnie, nie to, że nie wiedziała, jak to inaczej mogłaby zrobić, ale to jest fajne. <laughs> Fajnie, że to zrobił, bo bez tego to by nie było aż tak zabawne. Także mm, Goku Wszechusiowi obiecał, że em, jak powróci znowu do niego tam, czy go wezwie, to em, będzie jeszcze, będą jeszcze inni przyjaciele, żeby mógł się z nimi zakolegować. I tutaj takie, mm, kurde pytanie, kogo mógłby przedstawić Wszechusiowi? Oczywiście nie Vegetę, bo Vegeta jest taki, że jak usłyszy, że ktoś jest tak potężny, że nawet Beerus się go boi, no to będzie dwa razy bardziej bojaźliwy niż Beerus, a Beerus jest już taki bojaźliwy, że jak to wcześniej widzieliśmy Vegeta, jak okazało się, że wiedział, kto jest, kim jest Beerus. Pamiętacie w takich mm, tamtych już dawnych odcinkach, jak się zachowywał, no to był dramat. Mm, Także na pewno nie Vegeta. Ludzie mówią, to znaczy piszą, że może to byłby Yamcha, bo Yamcha nawet jak y, zobaczył Beerusa, to go klepnął w, w tył, y, to znaczy w plecy, y, tak po koleżeństwu, także on jest na tyle luźny, że dopóki nie wie, kim ta osoba jest, to może być totalnie luzacką osobą. No i też y, przy tej animacji, przy tym tworzeniu byłoby trochę mniej zachodu, bo um, znaczy właśnie nie wiem, czy tak, czy nie, bo hmm, kłada, kto podkłada głos e, Yamszy? Cholera. Mm, no we francuskim ostatnio patrzyłem, że to jest ten sam, co e, podkłada Goku, ale nie wiem, czy to jest w tym, nie wiem, czy to jest w japońskim. Cóż, trudno. Druga e, osoba to mogłaby być Krillin, co tutaj wątpię, bo on i tam się gdzieś przeniesienie, czy coś w tym stylu. Um, ja myślę, że to może być któryś z tych um, z młodych Gotena albo Trunksa by wziął, bo oni by się najprędzej pobawili, więc to jest trochę logiczne. No dobra, to ja już się tutaj ładnie kończę, tu jest trochę, wow, trochę mi zleciało. Także dzięki bardzo um, za pooglądanie, za oglądanie tego materiału, za posłuchanie tego materiału, może coś robicie w tle i se to, to znaczy robicie coś i to w tle sobie puszczacie, jak ja nieraz, inne takie podobne rzeczy. Także do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale tego typu.